Coraz więcej urządzeń pojawia się w powstającym parku rekreacji. Sylwia Rzeczewska, witam Państwa. Podzamcze to miejsce, które przechodzi nie lada metamorfozę, dlatego dziś ponownie sprawdzimy postęp prac na tym terenie. Park rekreacji na Podzamczu coraz bliżej finiszu. Ostatnie warstwy nawierzchni na ulicach. Bezpieczeństwo w obrębie przejść dla pieszych.
I piesi, i kierowcy mogą być powodem ewentualnych wypadków.
Projekt z budżetu obywatelskiego w trakcie realizacji. Rozstrzygnięcie świątecznego konkursu. Posyłając dziecko do żłobka, można skorzystać z dotacji.
Są różne programy unijne, które nie tylko są skierowane do jednostek.
Te tematy w wiadomościach. W propozycjach programowych wspólne gotowanie z cyklu Smaki Wąbrzeźna, tworzenie rękodzieła w ramach warsztatów świątecznych oraz retransmisja 23. sesji Rady Miasta. Na początek serwisu informacje z ratusza i wycieczka po miejskich inwestycjach. Rewitalizowany teren Podzamcza coraz bardziej zaczyna przypominać obiekt rekreacji dla całych rodzin. To miejsce, w którym wypoczynek zorganizują sobie zarówno młodsi, jak i starsi wąbrzeźnianie. Mieszkańców przyciągać będą nowoczesne urządzenia. Wielofunkcyjny tor to konstrukcja umożliwiająca doskonalenie technik pokonywania przeszkód. Młodzież w końcu będzie mogła ćwiczyć nowe triki na profesjonalnym skateparku. Obok plac zabaw, tor przeszkód dla młodszych dzieci oraz miejsce do wypoczynku dla ich opiekunów. W przyszłym roku uruchomiony zostanie minigolf, rozrywka dla całych rodzin. Projekt obejmuje obszar Podzamcza, atrakcyjnie usytuowany przy Jeziorze Zamkowym, ścieżkach pieszo-rowerowych, parku, ruinach zamku, amfiteatrze i plaży. Już teraz są to chętnie odwiedzane miejsca, a przebudowa kolejnych lokalizacji sprawi, że w nadchodzącym sezonie wypoczynkowym będą to główne atrakcje turystyczne zarówno dla mieszkańców miasta, jak i przyjezdnych gości.
Kolejne inwestycje mają się ku końcowi. Prace wykończeniowe prowadzone są na ulicach Legionistów i Budowlanej. Na obu drogach wylana jest już ostatnia warstwa masy bitumicznej. Ulica Budowlana ma niespełna 190 metrów długości i znajdują się przy niej głównie siedziby firm, stąd ruch na tym krótkim odcinku jest duży. Dlatego tym bardziej nowa, równa nawierzchnia znacznie zwiększy nie tylko walory estetyczne, ale i poprawi bezpieczeństwo. Nawierzchnia została przebudowana jako odcinek próbny dla ulicy Legionistów. Miasto poniosło jedynie koszty przygotowania ulicy pod remont przez Miejski Zakład Usług Komunalnych. Z kolei przebudowa ulicy Legionistów w 50% dofinansowana jest z Funduszu Dróg Samorządowych. Przy prawie 300-metrowym odcinku powstały nowe chodniki oraz wjazdy i zjazdy do nieruchomości. Na wysokości bloku udało się wygospodarować miejsce do utworzenia parkingu. Przy ulicy urządzone będą również nowe trawniki, a także stanie przy niej peron przystankowy dla komunikacji miejskiej. Wykonawcą zadania jest firma Transbruk z Pigrzy. Oprócz inwestycji drogowych, na jakie można się natknąć w naszym mieście, są i takie, które na stałe zagoszczą w krajobrazie Wąbrzeźna. Spacerując w parku okalającym Wąbrzeski Dom Kultury, jak i w pobliżu mostka nad Jeziorem Zamkowym, na razie możemy podziwiać tężnie. Projekt realizowany jest w ramach szóstej edycji budżetu obywatelskiego, gdzie od mieszkańców uzyskał 781 głosów poparcia. Mamy nadzieję, że już niedługo wąbrzeskie tężnie solankowe i specyficzny mikroklimat, jaki wytworzą, zostaną docenione przez niejednego mieszkańca naszego miasta. W propozycjach programowych obejrzą Państwo retransmisję 23. sesji, ale dziś radni spotkali się po raz 24 w tej kadencji, ponownie w trybie zdalnym. Za nami 24.
Witam Państwa Panią Monikę Kąsek-Glińska, Urzędu Miasta,
sesja Rady Miasta, która podobnie jak poprzednia odbyła się w trybie zdalnym. Po otwarciu sesji i przyjęciu protokołu z poprzedniej, burmistrz miasta przedstawił informację o swojej pracy w okresie międzysesyjnym.
zaproszonych pracowników Urzędu Miasta oraz zaproszonych dyrektorów miejskich jednostek organizacyjnych, a także oglądających transmisję 24 sesji Rady mieszkańców naszego miasta.
W dalszej kolejności przystąpiono do podejmowania uchwał. Pierwszą z nich była zmieniająca uchwałę w sprawie budżetu miasta na 2020 rok.
Stwierdzam na podstawie listy obecności, że otwieram 24.
Kolejne dotyczyły m.in. budżetu miasta na 2021 rok oraz uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Miasto Wąbrzeźno na lata 2021-2032.
sesję ósmej kadencji Rady Miasta Wąbrzeźno w dniu 16 grudnia 2020 roku. Rady nieobecni to pan Mateusz Jadański,
Ponadto przyjęto uchwały w sprawie przyjęcia na 2021 rok Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i Przeciwdziałania Narkomanii oraz Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego Mieszkańców Wąbrzeźna. Zapytania i wolne wnioski zakończyły ostatnią w tym roku sesję Rady Miasta. Wpływ na bezpieczeństwo w ruchu drogowym ma wiele czynników. Jednym z nich są oznakowania. W Wąbrzeźnie kilka przejść dla pieszych przeszło modernizację. Na 7 przejściach dla pieszych w naszym mieście poprawiono bezpieczeństwo. Zmodernizowano je i doposażono w odpowiednie urządzenia ze środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Program Ograniczanie Przestępczości Razem Bezpieczniej Urząd Miasta Wąbrzeźno realizuje po raz drugi. Kwota, którą pozyskaliśmy, to jest kwota 100% i jest to dokładnie 100 tysięcy złotych.
Przejścia dla pieszych przeznaczone do modernizacji zostały wskazane przez mieszkańców Wąbrzeźna w ankiecie konsultacji społecznej pod nazwą Bezpieczne Wąbrzeźno – Przejścia dla pieszych, którą ratusz przeprowadził w lutym bieżącego roku. Respondenci oraz specjalna komisja utworzona w Urzędzie Miasta jednogłośnie wskazali te najbardziej niebezpieczne.
Jedno z najbardziej takich miejsc wybieranych przez mieszkańców i przez nas jest przejście przy przedszkolu Bajka. My staraliśmy się właśnie wybierać przejścia, które są w pobliżu jednostek oświatowych.
Przejście na ulicy Żeromskiego doposażono w próg płytowo-wyspowy wymuszający ograniczenie prędkości przejeżdżających pojazdów. Ponadto jako niebezpieczne wskazano dwa przejścia na ulicy Grudziądzkiej oraz po jednym na ulicy Chełmińskiej, Mikołaja Zeryńska, Królowej Jadwigi oraz 750-lecia. Te uzupełnione zostały o aktywne znaki D6 oraz tak zwane kocie oczka, punktowe elementy odblaskowe o odbłyśniku wielokierunkowym.
To są rzeczywiście zabezpieczenia, które są i dla kierowców, i dla pieszych, ponieważ musimy wziąć pod uwagę ten fakt, że i piesi, i kierowcy mogą być powodem ewentualnych wypadków.
Miejmy nadzieję, że modernizacja przejść rzeczywiście wpłynie na poprawę bezpieczeństwa w tych miejscach. Pamiętajmy jednak, że tylko dzięki odpowiedzialnym zachowaniom zarówno kierowcy, jak i pieszego nie będziemy musieli oglądać tak niebezpiecznych obrazków, jak te z ubiegłych lat. Zwiększenie aktywności zawodowej rodziców poprzez utworzenie nowych miejsc opieki nad dziećmi. To założenie projektu realizowanego przez Alpido Kids. W związku z dużym zainteresowaniem posłania najmłodszych wąbrzeźnian do żłobka, jak również braku tego typu jednostki publicznej w naszym mieście, nad kwestią dofinansowania pobytu dziecka w żłobku oraz dziennych opiekunów prowadzących działalność na własny rachunek pochylili się wąbrzescy radni.
Ma prawo ta dotacja Ułatwić rodzicom, pewnie głównie mamom, podjęcie decyzji o powrocie do pracy, stworzenia nieco korzystniejszych warunków finansowych do skierowania dziecka do żłobka, bo faktycznie dzisiejsze stawki na rynku lokalnym są dość wysokie.
W październiku podczas sesji Rady Miasta przyjęto uchwałę w sprawie dotacji celowej dla jednostek prowadzących żłobki i opiekę dzienną nad dziećmi do lat 3.
Kto z Państwa jest za podjęciem tej uchwały? Dziękuję. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Także nie widzę. Mamy już wyniki głosowania. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie.
Zgodnie z nią od 1 stycznia do 31 grudnia 2021 roku rodzice najmłodszych mieszkańców naszego miasta będą mogli uzyskać dotację na pobyt pociechy w żłobku.
Kwota dotacji, jaka będzie przeznaczona dla dzieci uczęszczających do żłobka, będących mieszkańcami Wąbrzeźna, będzie wynosiła 200 zł. Natomiast w przypadku dzieci będących pod opieką opiekuna dziennego, mieszkającego w Wąbrzeźnie, będzie wynosiła 100 zł.
W Wąbrzeźnie z tego wsparcia będą mogli skorzystać rodzice dzieci ze żłobka niepublicznego Alpido, który swoją siedzibę ma przy ulicy Wolności 16.
Cały budynek, który znajduje się tutaj przy ulicy Wolności 16, przeznaczony jest na żłobek. Do żłobka może uczęszczać maksymalnie 40 dzieci, bo taki mamy potencjał, takie mamy zaplecze tutaj lokalowe. W miarę możliwości i w miarę wolnych miejsc na bieżąco przyjmujemy dzieci do żłobka.
Obecnie budynek został podzielony na dwie części. Z jednej korzystają dzieci biorące udział w unijnym projekcie dofinansowanym z funduszy europejskich, natomiast w drugiej maluchy, które nie zakwalifikowały się do tego projektu.
Wszystkie dzieci, które nie są objęte projektem, mogą liczyć na dofinansowanie, które jest przeznaczone z dotacji celowej naszej gminy od stycznia 2021.
Na chwilę obecną pobyt dziecka w placówce jest dość kosztowny, bo wynosi około 1000 zł. Jednakże rodzice mogą we własnym zakresie znaleźć wiele form wsparcia finansowego do pobytu dziecka w żłobku.
Bo są różne programy unijne, które nie tylko są skierowane do jednostek, do przedszkoli, ale też do rodziców indywidualnych, więc tutaj rodzice też mogą skorzystać z voucherów na przykład, które też obniżą ten koszt uczestnictwa w żłobku.
Zachęcamy do korzystania z dotacji celowej zarówno na pobyt dziecka w żłobku, gdzie są jeszcze wolne miejsca, jak i dla opiekunów dziennych. Zapewne ta forma pomocy ułatwi młodym rodzicom podjęcie decyzji o rozpoczęciu zatrudnienia po skończonym urlopie wychowawczym.
Od początku pandemii w Polsce zakaziło się ponad 1 milion osób, w powiecie wąbrzeskim prawie 1000. A jak przedstawiają się statystyki z ostatniego tygodnia? Już od ponad 3 tygodni funkcjonuje nowy model raportów przypadków zakażeń i zgonów z powodu koronawirusa. Informacje te pojawiają się na stronie rządowej gov.pl, do której link znajdziemy na stronie Starostwa Powiatowego w Wąbrzeźnie w zakładce Koronawirus. Aktualny raport z ostatnich 7 dni dla naszego powiatu przedstawia się następująco. W karnecie kulturalnym rozstrzygnięcie konkursu Świąteczny Anioł oraz podsumowanie projektu Kultura w sieci. Danuta Bieniek z Wąbrzeźna oraz Julia Jabłońska z Fabianek to laureatki pierwszych miejsc w konkursie plastycznym, którego motywem przewodnim był anioł, jednak tym razem z akcentem świątecznym. Celem realizowanej inicjatywy było między innymi kształtowanie i rozwijanie zainteresowań oraz popularyzacja działań plastycznych w formie online. Obecna rzeczywistość działa na nas wszystkich destrukcyjnie. Trudny czas, w jakim żyjemy, potrzebuje więcej pozytywnych ludzi, emocji i przedmiotów, którymi na co dzień się otaczamy. Dlatego też organizacja tego rodzaju działań może być dla wielu osób nie tylko sposobem na familijne i kreatywne spędzanie czasu wolnego, ale również możliwością na wyrażenie własnych emocji. Do Wąbrzeskiego Domu Kultury wpłynęło niemal 60 prac nawiązujących do tematu konkursu. Każdy z prezentowanych aniołów skrywa niewątpliwie jakąś historię, jednak interpretacja należy już do odbiorcy. Na wystawie możemy zobaczyć między innymi anioły z masy gipsowej, drewna, papieru, serwetek czy sznurka. Wiele z nich ma swój indywidualny przekaz, który niejednokrotnie budzi emocje i pozwala na uruchomienie własnej wyobraźni. Często zaskakują różnorodnością technik, a połączenie różnych materiałów składa się na doskonały efekt końcowy. Zapraszamy do obejrzenia tej anielskiej ekspozycji. Kultura w sieci to tytuł projektu, którego realizacja zakończona została w Wąbrzeskim Domu Kultury. Nowa rzeczywistość związana z pandemią koronawirusa, a wraz z nią wszystkie obostrzenia spowodowały, że życie kulturalne zostało przeniesione do sieci. Dzięki pozyskanym przez Wąbrzeski Dom Kultury pozabudżetowym środkom w wysokości niemal 47 tysięcy złotych przygotowana oferta kulturalna dla mieszkańców miasta i nie tylko mogła zostać zróżnicowana i dopasowana do różnych grup wiekowych.
Placówka zrealizowała szereg wydarzeń artystycznych, takich jak m.in. koncerty, wystawy, warsztaty i konkursy. Z proponowanej oferty programowej skorzystało wiele osób z różnych części Polski. Również innowacyjne działania nie zniechęciły stałych uczestników życia kulturalnego do próbowania swoich sił w sieci. W ramach projektu Kultura w sieci zorganizowanych zostało 69 wydarzeń kulturalnych oraz zaprezentowało się 15 artystów. Łącznie obejrzało nas ponad 28 tysięcy osób. Mamy nadzieję, że wąbrzeska kultura w sieci, choć w niewielkim stopniu, wprowadziła w Państwa codzienność trochę normalności i była odskocznią od tego trudnego, niespokojnego czasu. Wydarzenia dofinansowane zostały ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci. Od ponad roku w obrębie Podzamcza mogliśmy obserwować postęp budowy osiedla mieszkaniowego. Wraz z początkiem grudnia zakończono prace budowlane bloku. Podzamcze to teren, na którym w ostatnich latach dynamicznie zmienia się otoczenie. Kolejnym obiektem zwracającym na siebie uwagę wąbrzeźnian jest blok mieszkalny należący do Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych i Mieszkaniowych Ekosystem.
Inwestycja trwała od 2019 roku. Szukaliśmy dziś około pół roku wykonawcę. Gdzieś tak ruszyła inwestycja w maju. No do dzisiaj to jest jakieś półtorej roku. Cały budynek wielorodzinny ma około 2700 metrów kwadratowych. Są 42 mieszkania. Każdy jest niezależnie ogrzewane. Ma niezależną instalację gazową, elektryczną, wodociągową. Każdy mieszkaniec może sobie podpisać niezależną umowę z każdym dostawcą usług. Tak samo kablówka czy światłowód. Niezależne są 42 miejsca parkingowe w garażu, jest hala garażowa.
Po wielu latach starań prezesa firmy Ryszarda Lewalskiego i składanych do Rady Miasta wnioskach o zmianę planu zagospodarowania przestrzennego, inwestycja ostatecznie uzyskała akceptację, a jesienią tego roku została oficjalnie oddana do użytku.
Co do tego dylematu i pewnego też sporu, który się pojawił w przeszłości co do lokalizacji tego budynku, no to jest niewątpliwie duża zmiana. Ale to jest zmiana, która tak naprawdę każda chyba zmiana budzi w nas pewne kontrowersje, obawy, czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze, czy nie zepsuje nam to życia i tak naprawdę najbliższy czas pokaże, a myślę, że tak naprawdę ludzie chyba się przyzwyczają do tego, że ten blok tutaj powstał, jakaś bryła zmieniła otoczenie, ale to jest chyba też tak moim zdaniem no, symbol XXI wieku, symbol nowoczesności. I architektura, i krajobraz Podzamcza się zmienił, ale my go nadal zmieniamy. My nadal inwestujemy w otoczenie. To otoczenie tak naprawdę przestanie trochę być miejscem Ciszy, spokoju i wypoczynku, a mamy nadzieję, że będzie miejscem życia, radości, uśmiechu, gwaru jakiegoś takiego społecznego i to też będzie pewna zmiana, którą my naszymi działaniami, naszą rewitalizacją, naszą budową przystani wprowadzimy w życie okolic.
Ze względu na epidemię koronawirusa i panujący reżim sanitarny, uroczyste otwarcie bloku odbyło się w skromnym gronie inwestora oraz przedstawicieli władz samorządowych. Udało się jednak zaprosić senatora RP.
Ja jako samorządowiec od wielu lat mam świadomość, jakie są potrzeby mieszkaniowe w naszym województwie. I ta inicjatywa, którą podjął Ekosystem, prawda, która tutaj pozwoliła w tym bardzo urokliwym miejscu wybudować 42 mieszkania w standardzie takim bardzo wysokim, no będą skutkowały tym, że rzeczywiście młodzi ludzie, wierzę w to, pozostaną tutaj, pozostaną na miejscu i ta sytuacja mieszkaniowa się poprawi. To jest wyzwanie, żeby rzeczywiście stworzyć takie warunki, aby ludzie zechcieli osiedlić się, założyć tutaj rodziny.
Pod wynajem oddano wspomnianych 42 mieszkania. Ich powierzchnia waha się od około 50 do 90 metrów kwadratowych. Każde jest indywidualnie zaprojektowane, dlatego piony w budynku nie powielają się. Ale to nie jedyne rozwiązania wpływające na atrakcyjny i nowoczesny wygląd.
Elewacja z płyt takich HPL, to może daje takiej nowoczesności. I kolorowe są takie wnęki, są kolorowe na oknach, to jest coś innego. Do każdej wnęki jest tak samo balkon kolorowy, takiego widać, o na przykład, nie? Zielone wnęki, zielone balkony. To może takie daje nowoczesności. No dodatkowo jakieś tam na cokoliku robimy takie płyty z takich płyt betonowych, taki beton architektoniczny to się nazywa. Bryła jest też inna, nietypowa, w kształcie litery U, z takimi ostrymi narożnikami.
Przemyślano także tereny zielone wokół budynku oraz zadbano o wspólne miejsce do wypoczynku dla całych rodzin. W tym miejscu zainstalowane zostaną jeszcze urządzenia do zabawy dla najmłodszych oraz ławeczki.
Mieszkańcy jeszcze się nie wprowadzili, a już jest zielono, już jest kolorowo, światła się zapaliły, elewacja podświetlona, także to jest miejsce, które stawia Wąbrzeźno gdzieś troszeczkę, myślę, wyżej. Postrzeganie Wąbrzeźna z zewnątrz zmienia się in plus.
Słuszność tego typu inwestycji najbardziej widoczna jest w ilości osób zainteresowanych najmem. Do właściciela budynku zgłosiło się ponad 200 chętnych. Ci, którzy znaleźli swoje nowe cztery ściany w powstałym bloku, jeszcze w tym roku będą mogli się urządzić i wprowadzić. To już wszystko w programie. Czas, jaki pozostał do świąt, minął bardzo szybko, bo już za tydzień widzimy się w bożonarodzeniowym wydaniu. Do zobaczenia.